Cześć, z tej strony Szymon Zduńczyk. Jestem w tej chwili w sklepie afe kropka p l w Gdyni. A dlaczego? Ponieważ w sobotę mamy warsztaty i muszę troszeczkę doposażyć się, jeżeli chodzi o sprzęt. Oraz dodatkowo chcę Ci pokazać, jak zrobić proste studio, prosty taki zestaw, jak zbudować, co wybrać, żeby fotografować produkty, żeby fotografować przedmioty w oparciu właśnie o stół bezcieniowy. A to, tego nie mówiłem, tylko wspomniałem, że można ten zestaw, który omawiałem na webinarze, można wzbogacić właśnie o stół bezcieniowy, czy możliwość po prostu podświetlenia przedmiotu od dołu. Czyli co? Po pierwsze, no właśnie, stół bezcieniowy. Czyli jest to taka konstrukcja, jak widać, prawda? Mamy tutaj pleksi rozciągniętą w ten sposób, że gdy postawisz jakiś przedmiot, obojętnie co to będzie, postawisz przedmiot na tym pleksi i będziesz fotografować z tej strony, no to po prostu będzie wszędzie, wszędzie ta pleksi i będzie można łatwo wyciąć ten przedmiot z tła. Ale żeby to zadziałało i żeby obróbka była bardzo łatwa, czyli na przykład używając w Photoshopie różdżki i nie wiem, dwoma, trzema kliknięciami udało się odseparować ten przedmiot od tła, to musimy mieć do tego, musimy podświetlić dół tego stołu na przykład taką lampką. To jest żarówka, e, świetlówka kompaktowa, fotograficzna, pięć tysięcy pięćset kelwinów. Tutaj jakiś mały statyw, tak zwany piesek. No i cóż, umieszczamy to na dole i uruchamiamy. No i teraz przedmiot jest podświetlony i będzie łatwo go wyciąć z tła. Czyli mamy stół, mamy podświetlenie, ale teraz brakuje nam tego światła kluczowego, światła głównego, prawda? No więc mam tutaj taką lampę, która jest bardzo, bardzo no, tania i dobra, co się rzadko zdarza. Mamy tutaj taką tkaninę, która rozprasza światło, bo w fotografii studyjnej najczęściej chodzi nam o dużą powierzchnię świecącą i właśnie ta tkanina to realizuje. Ja podniosę to do góry, żeby pokazać Wam wnętrze, co tu we wnętrzu siedzi. No więc mamy taki, taki uchwyt na pięć właśnie takich żarówek, świetlówek kompaktowych, fotograficznych i mamy tutaj taką blendę odbijającą, która będzie nam kierować światło właśnie na ten przedmiot. Mamy pięć żarówek i to gdy podłączymy do, do prądu, możemy świecić po prostu światłem ciągłym i efekt będzie widoczny od razu i będzie e, widać rozkład światła. Tutaj ta lampa ma możliwość jeszcze włączania i wyłączania poszczególnych lamp, więc możesz sobie w ten sposób regulować ilość światła, nie można tego ściemniać, po prostu włączamy lub wyłączamy żarówki i w ten sposób regulujemy ilość światła padającego właśnie na, na przedmiot. Ta tkanina powoduje, że światło jest dość dobrze rozproszone, nieźle to działa. Tutaj równomierność tego światła jest naprawdę, naprawdę duża, ponieważ już same świetlówki, nie jak żarówki powiedzmy z takim żarnikiem, e, które widać i, i daje dużą luminancję, czyli razi nas, mówiąc krótko. Tutaj już sama świetlówka, ta budowa powoduje, że to już jest jakaś większa powierzchnia świecąca i po przejściu przez tę tkaninę daje nam fajne światło. Co jeszcze potrzebujemy, żeby tutaj uzupełnić ten zestaw? Mamy światło główne, nasze światło kluczowe. Potrzebujemy jeszcze czegoś, co by wyrównywało tutaj kontrasty. I ja proponuję tutaj, jeżeli nie masz, nie chcesz wydawać za dużo pieniędzy, proponuję nabyć taką blendę, która jakby prawie za darmo da nam wypełnienie z tej strony cieni, które powstają i których nie możemy po prostu oświetlić ten przedmiot jedną lampą. Normalne, że będą powstawać cienie. Więc tutaj jest srebrna powierzchnia, z drugiej strony jest czarna powierzchnia. Jeżeli obrócimy tę tkaninę, to wtedy mamy srebrną, złotą i jeszcze białą, ale my będziemy wykorzystywać najczęściej srebrną. Za wyjątkiem pewnych przedmiotów połyskliwych, jeżeli będzie to polerowany metal albo plastik na wysoki połysk, no to wtedy będziemy używać tej białej strony. Żeby to się trzymało, no to musimy mieć tutaj, cóż, taki uchwyt do blend. Tu jest regulowana odległość, więc możesz zastosować tej wielkości blendę, to jest cztery w jednym blenda, albo jeszcze większej wielkości blendy. Im większa blenda, tym lepiej, natomiast w plenerze duże blendy się nie sprawdzają, trzeba po prostu mieć kogoś, kto tę blendę trzyma, bo gdy wiatr powieje, to ona zachowuje się jak żagiel. No i do, te, do tego jeszcze statyw, tak żeby to wszystko się nam trzymało i tę blendę umieszczamy mniej więcej w ten sposób. Oczywiście tutaj niższy troszeczkę statyw powinien być, albo, albo można postawić ten zestaw na, na stole i wtedy blenda odbija światło. Zamiast białej pleksji możemy użyć czarnej. Tutaj w A F E jest możliwość kupienia czarnej, widzę tutaj, patrzę, jest żółta, jest zielona, są różne kolory i już różne wymiary. Więc jeżeli postawimy czarną pleksji tutaj, oczywiście już od dołu światła tego nam nie będzie, nie będziemy potrzebować, natomiast to da nam troszeczkę inny klimat, możemy zatopić wszystko w mroku, tak jak było to zdjęcie z torebką, gdzie ja te tło wygenerowałem w komputerze, w Photoshopie, natomiast tu prawie gotowe mamy takie ciemne, ciemne, błyszczące, odbijające tło. Więc czarne i biała pleksji to są dwa najbardziej popularne materiały.
fotografii studyjnej. Oczywiście ten zestaw jest podstawowy. Mamy do dyspozycji jeszcze inne tutaj źródła światła, na przykład lampa typu, typu Kinoflo. To nie jest Kinoflo oczywiście, tylko typu, prawda? Mamy tutaj świetlówki, raz, dwa, trzy, cztery świetlówki fotograficzne. Daje nam dobre, przyzwoitą jakość światła. No i tworzy się nam taka powierzchnia świetlna. Mamy tutaj wrota, możemy troszeczkę ograniczać pewne, pewne rozchodzenie się światła na boki. Więc jeszcze taką mamy lampę. Ja ją odsunę z powrotem tutaj. Możemy nabyć taką lampę tylko na, na cztery świetlówki. Ona stoi gdzieś tutaj, o, w tym miejscu, trochę mniejsza. Zamiast tej żarówki, którą Ci przed chwilą pokazałem, tych e, żarówek, która ma osiemdziesiąt pięć watów, można wkręcić taką potężną lampę. Może nie, nie pięć tutaj, ale w pojedynczą przynajmniej oprawkę można wkręcić taką dużą lampę, która ma, już właśnie czytam, ta lampa ma dwieście watów, tamta ma osiemdziesiąt pięć watów. Tamta świeci jak czterysta watów halogen, no to ta trzeba sobie przeliczyć, co najmniej jak, no powiedzmy tysiąc watowa żarówka halogenowa. Są po, pośrednie między tą a tą i są jeszcze mniejsze. W każdym razie asortyment jest tutaj różny. Co jeszcze możemy tutaj do naszego zestawu dodać albo zbudować go inaczej? To jest lampa, to jest softbox tego typu, składany i poza tym, że to można złożyć i jest to takie, można powiedzieć, kieszonkowe, to sporą zaletą jest to, że możemy za pomocą takiego uchwytu zastosować własne lampy reporterskie. Poza możliwością posiadania pilota, czyli obserwowania jakby światła, tak jak to się odbywa przy lampach ciągłych albo przy lampach studyjnych z żarówką i palnikiem fotograficznym, gdzie mamy konkretny wgląd, mamy bezpośredni wgląd na, na to, jak przedmiot dany wygląda, jak światło się rozkłada. Czyli tutaj nie mamy tego niestety, ale jesteśmy w, jesteśmy w erze cyfrowej, więc wszystko możemy sobie e, zobaczyć na wyświetlaczu. Więc mamy składany softbox, mamy lampę reporterską, mamy uchwyt, mamy tutaj taki e, mini bomb czy boom, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, jak to wymawia się. W każdym razie tak, taki żuraw po polsku może, o, w ten sposób. I statyw. Oczywiście ten zestaw możemy tutaj wpiąć do statywu, natomiast to daje nam troszeczkę lepsze możliwości, ponieważ możemy położyć ten żuraw i świecić z góry, co w fotografii studyjnej, reklamowej jest bardzo, bardzo przydatne. Oczywiście tutaj nie jest to jakoś bardzo duża, nie jest to jakaś wielka powierzchnia świecąca, ale przy małych przedmiotach jest to naprawdę sensowne rozwiązanie. I mamy bardzo dużo światła, wykorzystujemy sprzęt, który mamy, lampę błyskową, reporterską, tę lampą, które, którą mamy.
I mamy troszeczkę lepsze światło, jednak światło błyskowe jest jednak lepsze. Tutaj były, było dużo pytań na konferencji, czy, czy właśnie lampy światła stałego, czy lampy studyjne, czy lampy reporterskie, lampy błyskowe. Lampy błyskowe dają lepsze, lepsze, lepsze widmo, nie ma pewnych przekłamań, jeśli chodzi o kolory. Natomiast w większości przypadków jednak lampa światła ciągłego nie będzie nam przeszkadzać, że, że tam coś się dzieje nie, nie tak w kolorach i możemy to przeboleć. Natomiast tutaj mamy, jeżeli fotografujesz na przykład reportaże, robisz na przykład zdjęcia ślubne, nie chcesz dodatkowo inwestować w sprzęt studyjny, no to masz taki zestaw, który również na, na ślubach się może w pewnych sytuacjach przydać. Więc podsumowanie. Odstawię to troszeczkę na bok. Jeśli chcesz zająć się na poważnie tym rodzajem fotografii, to jednak bardzo mocno rekomenduję zakup takiego stołu bezcieniowego. To jest mały stół, on kosztuje około stu sześćdziesięciu złotych, stu pięćdziesięciu złotych, coś koło tego. Natomiast są większe stoły bezcieniowe, które kosztują sześćset złotych i, i jeszcze więcej. To zależy od ciebie, jakiej wielkości przedmioty fotografujesz, ale to będzie naprawdę przydatne, ponieważ możesz dużo czasu oszczędzić przy obróbce, kiedy będziesz wycinać przedmiot z tła, jeżeli taka będzie oczywiście potrzeba. To wtedy ta obróbka jest bardzo szybka. Klik, klikasz w dwóch, może trzech miejscach i nagle całe tło nam znika, można powiedzieć. Także stół bezcieniowy, podświetlenie od dołu, lampa główna, lampa światła, lampa światła ciągłego i blenda. Oczywiście zamiast blendy możemy stosować drugą lampę, możemy tutaj dwie lampy te zastosować. To zależy od ciebie, czy na jakim jesteś poziomie, czy na jakim jesteś etapie, czy, czy, czy dopiero zaczynasz fotografować, czy zamierzasz naprawdę, masz sklep na przykład internetowy i chcesz tak na poważnie się zająć. Zobacz, że tutaj to stanowisko nie zajmuje zbyt dużo miejsca, więc jakby jesteś w stanie zorganizować swoje studio w warunkach, w warunkach domowych. Nie potrzeba tutaj jakiegoś bardzo dużej, wielkiej przestrzeni. Aparat gdzieś mniej więcej w tym miejscu i przedmioty tej wielkości jesteśmy w stanie sfotografować. To tyle. Zapraszam Cię piątego kwietnia w sobotę na warsztaty. Zapraszam Cię również na, na praktykę osobistą, czyli możesz uczestniczyć w sesji zdjęciowej, którą ja organizuję. Dotyczy to różnych tematów. Jeśli jesteś spoza Gdańska, to zapraszam Ciebie na kurs online i kurs wideo, gdzie będziemy się komunikować już zdalnie i co tydzień będziemy omawiać efekty Twojej pracy. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Cię serdecznie. Szymon Zduńczyk. Cześć.